Wieczorne światło. Modlitwa na zakończenie dnia z Maryją. Szczęść Boże, kochani, dziś rozpoczynamy kolejny cykl modlitw Wieczorne światło. Zakończmy dziś ten dzień w blasku Maryi, bo jej światło przynosi pokój, który koi nasze serca i nasze umysły. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy, abyśmy mogli z ufnością oddać wszystkie troski i znaleźć ukojenie w miłości. Niech Maryja będzie Twoim światłem w ciszy wieczoru, przynosząc pokój i nadzieję. A teraz zapraszam do odmówienia modlitwy. Maryjo, Matko pełna światła i pokoju, w tej ciszy wieczoru zwracam się do Ciebie z sercem otwartym. Proszę, oświeć moje myśli swoim blaskiem. Niech odpoczynek po trudach dnia przyniesie ukojenie duszy. Przytul mnie do swego matczynego serca, aby rozproszyć wszelkie cienie niepokoju i zwątpienia. Niech Twoja obecność otuli mnie jak delikatna nocna mgła, prowadząc ku wiecznemu światłu Chrystusa, naszego Zbawiciela. Maryjo, Matko ziemi naszej, wlej w moje serce pokój, którego świat dać nie może. Niech Twoja łaska przenika każdy zakamarek mojego życia, uzdrawiając rany i napełniając nadzieją na lepszy dzień. Maryjo, gwiazdo zaranna, prowadź mnie drogą wiary w mroku nocy, aby nawet najciemniejsze chwile przemieniły się w światło i życie. Daj mi łaskę ufności, że jesteś zawsze przy mnie, że Twoje matczyne dłonie trzymają mnie mocno, a modlitwy otaczają jak płaszcz ochronny. W tej porze spoczynku powierzam Tobie swoje troski i proszę, abyś była moją orędowniczką u Boga, by Jego pokój i miłość spoczęły na mnie jak ciepły promień księżyca. Maryjo, Matko Miłosierdzia, przyjdź z pomocą w każdej chwili mojej słabości, a w sercu napełnij mnie światłem Twojej obecności i nadziei. Amen.
Dziękuję, że dziś byłeś z nami w tej modlitwie. Jeśli poczułeś, poczułaś jej moc, daj proszę lajka, kciuk w górę, to pomaga dotrzeć do innych poszukujących pokoju i Bożej obecności. I koniecznie napisz w komentarzu, za co dziękujesz dzisiaj Maryi. Moi drodzy, nasza duchowa wspólnota w sercu Maryi zaprasza Was serdecznie do wspierania naszych działań i naszych realizacji. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej takich duchowych chwil. Pomaga nam realizować filmy z modlitwami, tworzyć nowe rekolekcje i rozważania. Serdeczny Bóg zapłać. Niech Maryja, Matka Światła, prowadzi Cię bezpiecznie przez noc, a jej pokój niech trwa w Twoim sercu aż do rana. Żegnam Was z Maryją w sercu.